Witajcie! Zapraszamy do obejrzenia tutorialu szycia spódnicy model dwa A, której wykrój znajdziecie w magazynie Burda, Szycie krok po kroku, numer jeden z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Mini spódnica z nakładanymi kieszeniami i ozdobnym sznurkiem w talii łączy komfort i styl, przez co idealnie nadaje się na co dzień. Szyjemy ją ze sztruksu organicznego C. Pauli, który posiada certyfikat G O T S. Oprócz materiału potrzebne są pasujące kolorystycznie nici, gumka, sznurek, agrafka, szpilki, igła do maszyny, igła do szycia ręcznego, nożyce, miarka krawiecka, kreda krawiecka, długopis, linijka, radełko krawieckie i papier do kopiowania. Aby spódnica dobrze leżała, trzeba ustalić, który rozmiar wykroju wybrać. W tym celu należy się zmierzyć i porównać swoje wymiary z wymiarami podanymi w tabeli w szyciu krok po kroku. Na tej podstawie wybierzesz odpowiedni rozmiar wykroju. Wytnij z arkusza wykrojów części jeden i dwa. Ułóż i przypnij je na materiale zgodnie z planem układu wykroju. Teraz na lewej stronie materiału narysuj kredą kontury wykroju, dodając podaną w instrukcji szerokość na zapasy na szwy i podłożenia. Części A i B narysuj za pomocą linijki i kredy bezpośrednio na materiale. Aby przenieść z wykroju oznaczenia i linie szwów na drugą stronę materiału, użyj radełka i papieru do kopiowania. W tym celu podłóż pod materiał papier do kopiowania i przejedź radełkiem po konturach i oznaczeniach. Dokładną instrukcję znajdziesz przy papierze do kopiowania. Dzisiaj do uszycia używamy maszyny Excellence pięćset osiemdziesiąt plus marki Elna, a do obrzucania brzegów overlocka Extend osiemset sześćdziesiąt cztery R, także marki Elna. Na początek zajmiemy się kieszeniami. Obrzuć brzegi kieszeni i zaprasuj zapasy krótkich brzegów pod spód na szerokość półtora centymetra. Następnie zrób tak samo na długich bocznych brzegach kieszeni. Kieszenie przypnij zgodnie z liniami styku na przodzie spódnicy. Przyszyj wąsko boczne brzegi i dolny brzeg kieszeni. Teraz klapki. Skrojone części złóż na pół, prawą stroną do prawej. Zepnij krótkie boki, następnie zszyj. Zapasy przytnij na szerokość siedmiu milimetrów, klapki wywiń na prawą stronę i wyprasuj.
Ułóż klapkę w overlocku otwartymi brzegami do środka i ustaw materiał tak, aby overlock, obrzucając ujęte razem otwarte brzegi klapki, przycinał zapasy na szerokość siedmiu milimetrów. Gotową klapkę przypnij na przodzie spódnicy w odstępie siedmiu milimetrów od wlotu kieszeni. Przyszyj klapkę i zabezpiecz końce szwu kilkoma ściegami powrotnymi. Następnie zaprasuj klapkę w dół i przeszyj wzdłuż górnego brzegu. Na zapasach bocznych brzegów zrób nacięcia na wysokości linii złożenia. Następnie obrzuć boczne brzegi przodu i tyłu spódnicy. Obie części ułóż na sobie, prawą stroną na prawej, zepnij szpilkami. Zszyj szwy od punktu stycznego jeden. Pamiętaj, aby zabezpieczyć końce kilkoma ściegami powrotnymi. Wyprasuj szwy, łącznie z zapasami na nieszytym odcinku. Teraz pora na gumkę. Obrzuć górny brzeg spódnicy. Następnie zaprasuj odszycie górnego brzegu pod spód wzdłuż zaznaczonej linii złożenia. Odszycie przypnij i przeszyj w odległości około trzech centymetrów od brzegu. W powstały w ten sposób tunel należy teraz wciągnąć gumkę. W tym celu na jednym końcu gumki przypnij agrafkę. Gdy oba końce gumki się spotkają, zepnij je. Ostrożnie przymierz spódnicę i dopasuj obwód gumki do swojej talii. Sprawdź, czy gumka leży płasko i zszyj ze sobą jej końce. Zaszyj ręcznie otwór w szwie. Na dolnym brzegu spódnicy złóż materiał pod spód wzdłuż zaznaczonej linii podłożenia i wyprasuj. Przypnij podłożenie i przeszyj w odległości trzech i pół centymetra od brzegu. Aby dodać spódnicy wdzięku, potrzebny jest jeszcze jeden detal. Na pasku spódnicy zaznacz środek przodu. Tak samo zaznacz środek sznurka. Środek sznurka ułóż na oznaczeniu na spódnicy i przyszyj, szyjąc kilka razy do przodu i do tyłu. Na koniec zawiąż sznurek na kokardkę. Spódnica jest już gotowa. Jej uszycie nie było trudne, prawda? Jeśli masz ochotę na więcej, obejrzyj drugi tutorial z magazynu Burda Szycie krok po kroku, numer jeden z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, w którym pokazujemy, jak uszyć kopertową sukienkę trzy A.